Już jutro kolejna abolicja mandatowa w Straży Miejskiej w Tarnowie. Każdy, kto posiada sprawy niezakończone mandatem karnym i nie toczy się wobec niego postępowanie w sądzie, będzie mógł wybrać jedno wykroczenie, za które otrzyma jedynie pouczenie. Wystarczy tylko przyjść i przedstawić sprawę, która ma być sfinalizowana.
Najważniejsze, żeby u nas pojawić się między godziną siódmą a dziewiętnastą, czyli przez dwanaście godzin w dniu jutrzejszym strażnicy miejscy będą przyjmować strony, będą rozmawiać z wszystkimi tymi, których sprawy nie są zakończone postępowaniem mandatowym, bądź nie ma jeszcze skierowanego do, wniosku do sądu, ale całość dokumentacji już jest zgromadzona po to, aby trafiła do sądu i jeżeli osoba przyjdzie, to jedną sprawę może zakończyć pouczeniem, nie będziemy w tym dniu karać, czyli warto się rozliczyć ze swoich niezamkniętych spraw, bo takie sprawy wiem, że osoby mają, czekają, zastanawiają się, co z tym zrobić, a później się okazuje, że z mandatu sto złotych teraz sprawa trafia do sądu i no i nagle robi się pięćset złotych, więc warto w tym dniu przyjść do nas i sprawę sobie zamknąć pouczeniem.
Nie oznacza to jednak, że można czuć się w tym dniu bezkarnie.
To też nie jest tak, że jesteśmy bezkarni. No oczywiście będą na pewno takie sytuacje, w których strażnik miejski nie będzie miał wyjścia i będzie musiał karać, ale to będą, podejrzewam, że naprawdę bardzo wyjątkowe sytuacje. Jutro taki dzień szczególny dla mieszkańców, kiedy strażnicy miejscy mają łagodnie podchodzić generalnie do mieszkańców i do naszych gości i nie karać, a również te sprawy, tak jak wcześniej powiedziałem, które są niezakończone, a się toczą, zakończyć pouczeniem.
To nie pierwsza abolicja mandatowa w Tarnowie. Wcześniejsze cieszyły się sporą popularnością.
Z każdym takim wydarzeniem tych osób jest więcej. Pierwszy raz mieliśmy okazję spotkać się z czterdziestoma osobami, ale już ta ostatnia, trzecia abolicja to było około siedemdziesięciu osób, więc tak naprawdę widać spore zainteresowanie tym programem i osoby z dużym uśmiechem na twarzy przychodzą do nas i korzystają z tego rozwiązania.
Abolicja mandatowa to akcja związana ze świętem Straży Miejskiej, które obchodzone było dwudziestego dziewiątego sierpnia.